Ogarnąć. Epoka klasyczna, no nieźle. Waluta jest zrobiona, to co dalej? Irygacja albo żegluga. Hmm. Przyspieszono. O, to obróbkę brązu mam przyspieszoną, to, byś, to bym to ogarnął, a potem jakieś tą irygację, a potem żeglugę. To by było chyba git, myślę. No co ty robisz, Gostek? Nie mamy czasu gadać, Gostek. Co to? Scytia osadnicy. No nieźle. To jak oni osadników mają, to chyba są mocno rozwinięci.
Spójrz w przeszłość.
Chociaż ja teoretycznie też mogę robić osadników. I to może... to nowe miasta będę mógł robić. Jeszcze kupiec? No nieźle. Dzielnica biznesowa. No nieźle. To bym zrobił tak. Multikolejka, wojsko, a potem dzielnica biznesowa będzie gdzieś chwila. To bym musiał złoto wydać, żeby to zrobić. Teoretycznie mógłbym to zrobić, bo nie chciałbym mieć tak przy morzu tego. Bo jak tam mi ktoś podpłynie, to idzie słabo. Cztery tury do rozszerzenia granic. To mógłbym poczekać w sumie te cztery tury. To wybiorę sobie jakąś ideę. Nie, nie wiem, niech to będzie... O, to mam przyspieszone. To to sobie zrobię. No nieźle. Niech będzie, że będą mile widziani, widziani czy coś. Ej, Sztokholm łucznicy, czemu oni tutaj są? No nieźle. Coś tu się jeszcze może stać nieprzyjemnego za niedługo. Obróbka brązu. No nieźle. To niech będzie teraz ta irygacja, a potem żegluga. I co ja tutaj mam? Aha, tego gostka. To niech on gdzieś tu pójdzie sobie teraz. Wybierz Panteon? No nieźle. Hmm. Coś bym, nie wiem. Takiego pod przemysł wybrał. Pomnik bogów. Niech będzie. Trwają prace nad religią, o kurcze. A się rozwinąłem. Jednostka bez rozkazów. Fajnie, że mam już tyle tych jednostek. To nie wiem, to będę w stanie się tutaj klepać jakoś. Ich ufortyfikujemy. A ja teraz zobaczyłem, że ja tej gry nie przyciszyłem w O B S-ie, to mogło być za głośno przez jakiś czas. Ale w tej grze nie ma jakoś dużo dźwięków. Okej, i co by teraz wybrać? Republika klasyczna. Albo nie, to, bo to mi da mocną siłę bojową, to mi się przyda. I co teraz? Niech będzie to. Jeden emisariusz pierwszy wysłany do danego państwa będzie działał jak dwa emisariusze. Niech będzie teraz ten mi- mistycyzm, bo to mi szybko pójdzie. Halo, ej, chcę to dać. A tu jeszcze muszę coś dodać, dobra. To bym sobie to dał chyba. Albo nie, to, bo tam będę miał jedno dodatkowe złoto w zamian za jedną jednostkę. Okej, irygacja się zrobiła, to żegluga, a później koło mogę w ogóle zrobić. A chwila, co tutaj, jak to wygląda? Matematyka nawet jest. No nieźle. Ty to już mocno rozwinięty jestem. tysiąc sześćset osiemdziesiąty rok przed naszą erą. I chwila, tu multikolejka, bo nowe rzeczy są. Dzielnica wojskowa, to dzielnica wojskowa niech będzie tutaj. A dzielnica biznesowa, tu mam farmy, to nie chciałbym tego. Tu może być. Okej, coś takiego. A to będzie mi się już robiło, to to można wywalić. No nieźle. Plus dwa punkty wielkiego naukowca na turę. Niech będzie, to się może przydać. Idea, niech będzie gry i rekreacja tutaj. Wyślij emisariusza. Co to? Ej, dobra, tego nie ogarniam akurat, co to tam było. Cud ukończony. I co z tym faktem mam zrobić? Nie wiem jeszcze. Jak macie jakieś rady do tej gry, to napiszcie w komentarzu i też dajcie łapkę w górę, suba czy coś w tym stylu. Podbijcie film punktami. Nie wiem, jakie tam opcje są, w sensie wiem, ale dużo ich jest. Ej, atakują mi zwiadowcę. Ty, jak teraz mam żeglugę, to chwila. Ja mam tych budowniczych jeszcze, mam chyba jednego. Ej,